No dobra, no to Green Velo dzień drugi i dzisiaj jedziemy z Nowej Pasłęki do Górowa Iławeckiego. No i dzisiaj zrobimy jakieś 80, maksymalnie 90 km do 100. <laughs> Tak. Czekaj, tu musimy skręcić w lewo. To jest szlak do Braniewa. Braniewo za 6 km już. Czy to blisko? Ja tędy nie jechałem jeszcze, wiesz, wtedy.
Ciśnij troszeczkę.
To ciśnij, ciśnij. Jesteśmy w Braniewie, przejechaliśmy raptem parę kilometrów, a tu jest kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża z pierwszej połowy XVIII wieku. A my zaraz będziemy sobie cisnąć tam dalej do centrum Braniewa, tam jest jakiś amfiteatr i na chwilę sobie odpoczniemy.
Tam dookoła
Ale by fajnie tu się tak położyć na tym sianku.
Alby się pokół. O!
Ale bym się położył.
Lecimy.
Lecimy.
Lecimy, nie tracimy czasu, póki mamy siły.
Tak, kto ma, ten ma.
Kolejny budynek w Braniewie. A tu jest amfiteatr. Tylko pod słońce troszkę słabo widać, ale coś tam widać. Tutaj pamiętam, kiedyś siedziałem 6 lat temu na którejś z tych ławeczek.
Powiedz, że jest 10 rano.
Jest 10 rano, jesteśmy w Braniewie i na zdrowie.
I pijemy śniadanie.
Cześć krowy. Cześć krowy, co tam? Miejscowość Bobrowiec. 25 kilometr tego drugiego dnia na szlaku Green Velo. Za 7 kilometrów będziemy w miejscowości Tolkowiec. I to już to będzie taki nasz kolejny checkpoint. Siema kura. No i jest Tolkowiec. Od wczoraj pyknęło nam 100 kilometrów.
Mało.
Mało. Spoko, jeszcze 340 do końca. No dobra, dojechaliśmy. Trzeba jakieś fajne miejsce znaleźć na przerwę.
Dojeżdżamy do Wysokiej Branieńskiej. Może tam się uda zrobić jakiś postój, bo w Tolkowcu niestety nie było fajnej miejscówki. Była tylko jedna, ale była zajęta. Tu jakiś przejazd kolejowy.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Berek.
Tak,
Dzień dobry. Godzina 13:30. Na liczniku 35 km do miejscowości Pieniężno. Mamy jeszcze jakieś 13 km.
Nówka Motorolka ma teraz zajebiście kolorowy wyświetlacz o dużej rozdzielczości, a także odlotowych gier i TMMS-y. Era Omnix.
Jedzie się bardzo fajnie. Jest mały ruch na drogach. Pogoda dopisuje. Teraz troszkę chmurek przyszło, ale to może i dobrze, bo jest dzięki temu trochę chłodniej. Tutaj jest taki asfalcik. Czego więcej chcieć. Do zobaczenia później. Jesteśmy już w gminie Pieniężno i zaczęła się taka oto ścieżka rowerowa. A tu już się skończyła. A tu już się znowu zacznie z powrotem. A? A tu już się znowu skończyła. No trudno. Widziałeś kiedyś tyle krów?
mój brat to też nie ma 100.
No to tu jest mniej trochę. Tu będzie z 40 może.
Jeżeli nie wiesz, co to jest, to to jest silos na kiszonkę zawsze. Po 6 latach powróciłem do miejscowości Pieniężno. Ja tutaj 6 lat temu nocowałem w takim fajnym hotelu przyjaznym rowerzystom. A my w międzyczasie jedziemy do w zasadzie jedynej czynnej dzisiaj restauracji w Pieniężnie, która według Google ma super opinię 4,8. A restauracja nazywa się Czar i Las. No i jest restauracja Czar i Las. I fajnie, że są parasolki na zewnątrz. Super. Miejscowa na żarełko i na zdrapki. Tu jest ostry.
Zobacz, jak to kulturalnie.
Mega ostry.
Mega.
Oni tutaj nocują.
To dalej nie pojadą?
Nie, nie, jutro jadą tylko do Lidzbarka. Coś pięknego, truskaweczki z Afriko. Jakie dobre.
Może to poletko dla rowerzystów, co?
To chyba tylko dla rowerzystów, no. Kolejny wjazd do lasu. Na liczniku 62 km, więc jeszcze jakieś 25-26 km do mety.
No gdzie pojechaliśmy?
Dobrze. Ja tędy jadę już trzeci raz. Raz jechałem na rowerze tędy, a za drugim razem jechaliśmy samochodem na Łotwę. Pamiętam właśnie, jak jechaliśmy przez Lelkowo do Rygi. Jechaliśmy 16 godzin samochodem.
No właśnie, trochę tak daleko.
Suwałki były w połowie drogi dopiero.
No.
Jest. Następny. Już miałem aplikację włączać.
No trochę za późno, <laughs> bo szarpa po łydce.
No. O ja, do skarbca dojechaliśmy.
Gdzie? Gdzie garnek?
Gdzie te sztaby złota? Kandyty. A to oznacza, że do końca dzisiejszego etapu zostało jakieś 10 km. Więc jest to prawdopodobnie ostatnia albo przedostatnia miejscowość przed noclegiem. Przepraszam, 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 przepraszam. Możemy?
6 km przed miejscem noclegowym takie piękne widoczki na szlaku Green Velo. A tu dalej takie oto zielone barierki. Tu jest mój cień, jest ok. A tu jest mój rower. Jeszcze daje radę. A Wiola gdzieś tam pognała daleko. No. Może poczeka na mnie jeszcze. Jeszcze raz.
Był ślimak gigant taki bez skorupy.
Taki wielki?
No.
Nie widziałem. Taki czarny. To pełno takich było tutaj.
Ale ten był taki, taki.
O cholera.
Może to nie ten, może gdzieś większego jeszcze widziałam.
Ślimak gigant.